Siemanko, z tej strony Gabio95 i witam was w Black Book u bram piekieł tak naprawdę. A poprzednio udało nam się wreszcie odzyskać naszą księgę i stoczyliśmy walkę z naszym dziadkiem, ze starym Igorem, która to była dość... Z jednej strony, czy w sumie jej początek był bardzo prosty, drugi etap był no troszkę cięższy i momentami dla mnie niejasny, ponieważ zginąłem dwa razy i dalej nie wiem czemu. Natomiast trzeci etap, trzecia walka, kiedy już stary Igor zamienił się niemalże w demona, w czarta, był bardzo prosty, bo to była walka już nie z czarownikiem, ale właśnie z jakąś istotą. Udało się go pokonać i postanowiłem zrzucić go w las, który zniszczył, żeby go poświęcić, żeby otworzyć pieczęć. I nie mam pojęcia niestety, jakie byłyby pozostałe dwie opcje. Właśnie poza, czy jaki efekt by przyniosły te pozostałe dwie opcje, bo mieliśmy możliwość skoczyć samemu, a mieliśmy też opcję, żeby wrzucić księgę w te wszystkie płomienie. Jednak no, wrzuciliśmy Igora, straciłem, czy zyskałem bardzo dużą ilość grzechów, bo 50 za to, więc poszło w chuj. No i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Teraz naszym głównym zadaniem jest te swoje życzenie zgłosić, ogłosić, wygłosić, o. I zobaczymy, czy nam to przejdzie. Są też jakieś demony, które oczekują od nas pomocy. Jednego już widziałem. Chciał, żebym pomógł mu pokonać kozaków w karty, ale mamy jeszcze drugiego.
Госпожа, вы здесь?
A ten drugi został przeze mnie uratowany z kokonu pajęczego i przyszedł mi podziękować oraz zaproponował, że możemy go odwiedzić. Także pewnie stąd będę mógł iść tu, albo stąd. No mniejsza. Tak czy inaczej udam się w takim razie już w drogę. Czy jeszcze zobaczymy, czy moje czarty? A nie, nie mam tu czartów. Nie będą mi przeszkadzać gnoje. Ale z drugiej strony nie będę miał też tego negatywnego efektu, na którym wszystko bazuje, ale to już chuj. Także idziemy w stronę bram piekielnych.
Врата в ад дышат яростным пламенем и неотступно za вами следят. Ваш проводник ощеривает клыки и что-то.
A więc jesteśmy godni, żeby przejść przez bramy piekielne. Co nam się udało? Także idziemy dalej. Tutaj mamy teraz jakiś most. Nie jestem pewien, czy to słowne tłumaczenie hair width, czyli szerokości włosa, to dobre tłumaczenie, ale powiedzmy, że na niego się udamy.
Хватит мне на шишиг время тратить. Не повезло вам на... Не то это место, чтобы...
Więc postanowiłem zaatakować demony, bo czemu by nie. To są te, które sprowadzają, czy prowadzą ludzi do piekła. A więc sobie z nimi po prostu zawalczymy. Ogólnikowo z nimi porozmawiałem, podali mi drogę, którą mógłbym się udać, żeby dotrzeć do tronu tego piekielnego. Jednak niewiele mi oczywiście pomogli. Nic mi to nie dało, może tak? A dodatkowo mam nadzieję, że w jakiś magiczny, cudowny sposób to, że ich pokonam, coś ewentualnie jeszcze da. Także lejemy ile wlezie.
Nie mam zamiaru walczyć ze wszystkim, co będzie tutaj dostępne, ale walka z nimi wydała mi się dość na miejscu. No i udajemy się dalej. Teraz dotrzemy do jakiegoś żelaznego wozu. I mam nadzieję, że wtedy na górę Sisyfusa albo Sisyfus się dostaniemy. A więc demony, które są na wozie, grożą mi, że to miejsce nie jest dla koldunów. Nie są mile widziani. Także przykro mi bardzo, ale oberwie im się. To jest demoniczny koń. No i mamy chatkę tego demona, któremu pomogliśmy. I ten <laughs> oko Saurona, zatrważający naprawdę widok, ale rzeczywiście przyjemny widok. A więc tutaj są demony, które pilnują, żeby ludzie byli w kotłach sobie. Ale jeden się pojebał i myśli, że jestem uciekinierem z tego kotła. I z tego też powodu postanowił mnie zaatakować. A jeśli postanowił mnie zaatakować, to będzie trzeba mu zrobić kuku. Tu już odbija 19 dostanie. Za to 18. 19, 38, 57. I do tego kolejne 19, 60. Okej, jeden pewnie już powinien leżeć. Przynajmniej mam taką nadzieję, ale przy tych obrażeniach raczej to się uda. Raczej to przejdzie. O, nawet chyba lekko mnie poniosło. Troszkę więcej niż lekko mnie poniosło, ale zmasakrowani. Ale fuksiarz przeżył z dwójką hapsa, nie? No, coś tam się podleczę lekko. Gdzie mam jakieś ziółka, takie najzwyklejsze. O.
Tada! Fajnie, że większość kart, które są teraz w Czarnej Księdze z pieczęci tej martwej, tej trupiej, są gestami, więc nie zużywają miejsc w tej, powiedzmy, w ciągu zaklęć. Jednak no, na minus niestety to, że oczywiście zajmują też jakieś miejsca, więc nie mogę niestety nimi zajebać sobie ciągu i ich używać ile mi się chce. Tylko niestety, ale muszę korzystać też z innych. Ale pokonaliśmy tutaj tych gnojków. Dobiłem nawet poziom, więc udajemy się dalej, żeby poradzić sobie z kozakami. Okej, ziomek postawił swoją duszę za skradzioną czapkę. Chyba mu pomożemy po prostu. Bo nie wydaje mi się to zbyt sensowne, żeby oddał duszę, żeby zyskać czapeczkę. Znowu trzy demonki, ale teraz będzie to wyglądało znacznie przyjemniej, znacznie lepiej. Gdyż mogę zużyć sobie naturę aż dwa ziółka. Ładne obrażenia teraz biję. Troszeczkę większe niż się spodziewałem, przywaliłem im bardzo słabym ziółkiem, które tak naprawdę niemalże ich pozabijało. Także wyszło bardzo zabawnie. I też prosto, jak widać. <laughs> Ziomek od książek jest normalnie tutaj, tak?
Такова твоя мудрость, нисходящая свыше.
Так-так, кто тут у нас, голубчики?
No i przed nami niejaki Andromalius. Prawdopodobnie złoto, które leżało przed jego pałacem, było na podpuchę, ale go nie wziąłem, zostawiłem i widzimy się teraz z nim. I zobaczymy, czy mogę mu wypowiedzieć moje życzenie, czy to nie o niego będzie chodziło i jeszcze dalej będziemy czegoś szukać.
Граф Andromalius.
Teraz tak, mogę iść do tego domku, znaczy domku. To jest szereg wyzwań, w których nie mogę być zbyt grzeczny, żeby przejść. Mogę go zaatakować, skopać mu dupę, a mogę zostać jego żoną. Ta opcja odpada. Karta w duraka, znaczy gra w duraka też nie wchodzi w grę. Więc zostaje nam lewa strona, albo ten toll house, albo atak.
Skopiemy mu dupę. Uj.
К этой груди сокровищ прибавлю еще.
Хе-хе-хе.
500 hapsów. Będzie zatrzymywał swoją tarczę. I da mi 100 złota? O chuj chodzi. Nie do końca mi się podoba taka opcja, żeby mi dało hajsiwo. Także postaram się mu coś nabroić bardzo mocno. Nie rozumiem, dlaczego on mnie obdarowuje złotem non-stop. Wiem, że jest to dość dziwne, ale nie mam pomysłu, o co chodzi z nim. Także po prostu bez przejęcia będę w niego ładował, no bo co innego mi pozostaje. Łoj. Mocne te zioła. Dobra, lecimy dalej z obrażeniami. No, dużo mu już nie zostało. Tak naprawdę nic mi nie zrobił do tej pory. Tylko obdarował hajsem.
Неплохо для воров.
Может, ты знаешь мои поступки?
Nie wiem, czy on mi daje 99 statusów różnych, jeszcze daje mi hapsy znowu, znaczy hajsy. Dobra, chyba powinno bardzo ładnie siupnąć. Zaatakuję go, zanim on zaatakuje mnie, więc nic mi nie powinno się stać już. Kurde, jak lajtowo to idzie.
Andromalius растворяется в отвратительном облаке серного зловония.
Ах, ад. Прекрасное место, где хаос правит бал.
Не знаю.
Rozmawialiśmy sobie z nim troszkę o piekle, o demonach i tak dalej.
Эта тропа и приведет нас к смерти.
No i idziemy do śmierci.
Верно. Так мы попадем в ее храм.
Не будем медлить.
Повинуюсь, госпожа.
A, i to była... To jest nasze miejsce znowu przystankowe. Okej. Dość szybko nam poszło. W takim razie nie będę przeciągał tego. Komnaty śmierci zostawimy na następny odcinek. A w tym sobie tutaj zakończymy. Dziękuję wam za oglądanie. Życzę miłego dzionka, miłego wieczoru. No i na razie. Hej.